W wielu wywiadach po prostu jesteśmy troszeczkę nieprzychylni i, tak, i tak, taką prowadzisz narrację. Mam prawo te, mieć takie uczucie, oglądając wywiady, no to jest proste.
A co wy odpi...
Ale dobra, ale ty, ale chcesz skończyć ten wywiad?
Jeśli szukacie sprzętu, który da wam przewagę w gamingowe.
Nie, nie szukamy. Wy, wypierdalać mi ze sprzętem.
Sprawującą Tak. Sprawdzajcie. Link w opisie i w przypiętym
No. Im tańszy, tym lepszy.
komentarzu.
Wstęp jest tutaj zbędny, Denis. Tak się cieszę, że jesteś w fejmie. Witam cię serdecznie.
Cześć, cześć. Wolę być sam jednoosobową armią na wszystkich i tyle.
One man army. O Don Kasjo tak samo mówi.
Tak.
Wiele was łączy.
Tylko to jest ten moment, w którym jednoosobowa armia przegrała z dwoma ziomkami, nie?
Ty! To ja, oddałem ci. Słuchaj, ci mówię za to nie?
Oddałem ci tym samym i tyle, nie zostaje ci dłużny, po prostu. Dobra, chodź, usiądziemy, dokończymy tylko.
Za to. A to był przysięgam ci, że ci... Chodź, idziemy na zewnątrz. Chodź,
Chodź, na razie usiądziemy, dokończmy to.
Idziemy na zewnątrz. To chodź.
Nie, czekaj, Denis.
Nie, no chodź, chodź.
Co, idziemy?
Chodź. No to chodź, to wychodzimy na solówę, to chodź. To jest z, z góry robi, zamiast nie potrafi podejść, to z góry lewa. Ciebie też oblał?
Trochę.
Trochę.
Ale to płyn w ogóle do mycia naczyń. Znaczy, nie, płyn do tego, płyn do szyb. Ty, ty teraz będziesz walczył tu co galę.
No, no, taką nadzieję.
Dobra, Mateusz Kubiszyn tym, co robi w Gromdzie, imponuje tobie?
Ja nie oglądam Gromdy.
Nic nie widziałeś nigdy.
Znaczy nie, no widziałem jakieś urywki, ale ja nie, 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 nie wykupuję tej gali, nie oglądam i jej tak bardzo nie śledzę, no. Co, no, no jest mistrzem, na pewno tego pasa nie dostał od tak, bo tak jak Grabowski mówi, że tam biją się tylko najtwardsi zawodnicy, tam nikt, nikt nie przebiera i tak dalej, no to, to, to wiesz, no, no bije się z takimi bijokami.
No dobra, ale też trochę dziś nie zgadzałem się z tymi twoimi słowami, bo dla
Z jednej strony to bijocy, ale z drugiej strony uważam, że ludzie, którzy walczą w Gromdzie, to są trochę ludzie, którzy dają się wyzyskiwać, dla których ten szacunek uliczny jest ważniejszy niż zdrowie, bo mi się wydaje, że przeciętny zawodnik Gromdy to jest taki gość, który wiesz, walczy do końca, on ma złamaną rękę, złamany nos, złamany łuk brwiowy, złamaną czaszkę i dla niego to jest taka gloria, nie? Że o, chłopaki na ulicy będą dumni, kurwa, ale wytrzymałem, nie? A tam będzie leczenie pół roku, ale jaki mam szacun na dzielni. A najlepsze jest to, że za to wszystko dostają jakieś grosze totalne, bo jak tam nie wygrasz turnieju, to ty grosze zgarniasz. Więc myślę, że są to ludzie, którzy w imię swoich zasad dają się troszeczkę wyzyskiwać finansowo. No ale jeżeli czerpią z tego jakąś taką korzyść, nie wiem, mentalną dla siebie, no to luz, no to luz. Na pewno mają jaja, nie?
Dla mnie ich sens był taki, że tu przychodzi gościu z Gromdy, gdzie nie ma miękkiej gry, sami twardzi ludzie walczą i ta walka jest najważniejsza, a tutaj przychodzą i gdzieś negocjują formuły i tak dalej.
No, no.
No moim zdaniem...
No ale to negocjuje Grabowski.
No właśnie, ale to ty tego nie rozumiesz, bo z twoich słów wynikało, że gdzieś...
No.
Yy...
No nie, nie rozumiem tego.
Dlaczego nie?
No a ty to rozumiesz?
Tak, rozumiem.
To znaczy?
No ja rozumiem, że okej, twardzi wojownicy, ale dlaczego nie mają walczyć o swoje, żeby dostać więcej kasy albo walczyć w walce, która bardziej im pasuje?
Ale tu nie chodziło o to, żeby dostać więcej kasy, tylko o to, żeby się, że, żeby się dogadać w jakichś formułach.
O formuły.
Za pierwszym razem żeśmy się nie dogadali i teraz by było to samo. To albo, albo, kalku, albo czekaj, albo du, dużo kalkulujemy, albo nie kalkulujemy.
A uważasz, że co, jak są z Gromdy, to powinni się godzić na wszystko? Proszę.
Ja się zgodziłem na wszystko, a nigdy się nie kreowałem na takiego zawodnika. Rozumiesz to, czy jeszcze nie?
Ja to rozumiem, ja to szanuję.
No.
Ale ja też rozumiem, że oni przychodzą tutaj i też to jest nie ich świat i negocjują, i kombinują i to jest dla mnie normalne.
Ale ile można kombinować?
A się osiągnie to, czego się chce.
No to jak to, no, no to teraz też byśmy przekombinowali, bo też miały być mieszane rundy i też do, do żadnego wniosku żeśmy nie dochodzili.
Może przekombinowali wtedy.
Więc ja musiałem pójść na wszelkiego rodzaju ustępstwa. W sporcie nie jest tak, że za każdym razem musi być wszystko pod ciebie i musisz być faworytem. Albo przyjmujesz w jakimś sensie e, warunki i lepszego zawodnika, albo nie, albo zawsze sobie możesz kalkulować i zdobywać, tylko wygrywać, ale co ci będą dawać te swoje zwycięstwa? Rozumiesz czy jeszcze nie?
Ja to rozumiem, mam nadzieję, że od początku.
No.
Może nie wyglądam, ale myślę, że rozumiem, Michale.
No nie, no bo powiedziałeś to ta, w takim sensie, że rozumiesz tą drugą stronę, ale nie moją.
Nie,
W tej rozmowie leci tyle razy, kurwa, rozumiesz, rozumiesz, że tak szczerze ja już jej, kurwa, nie rozumiem.
nie, ja nie do końca rozumiałem twoje oskarżenia, bo wydawało mi się, jeżeli źle to zrozumiałem, to przepraszam, że mówisz, że ludzie z Gromdy przychodzą, gdzie mówią, że walka twarda i nie powinni negocjować.
Nie, ja powiedziałem, że Grabowski, Grabowski w internecie stwarza pozory, że jego zawodnicy są tacy i tacy.
Tak. Rozumiem.
Robi w internecie jakieś tam swoje rzeczy, mówi dużo o frikach, mówi o tym, jacy są jego zawodnicy, a przychodzi do negocjacji i łatwiej się negocjuje z frikami niż jego zawodnikami. Teraz rozumiesz, czy jeszcze nie?
Okej. Rozumiem to.
Aha.
Jasne. A oni po prostu wychodzą z Gromdy na nie swój teren, no i po prostu próbują, żeby to...
Myślę, że bliżej ci do Grabowskiego niż do mojego teamu.
No, oczywiście, że tak.
No ale ja to szanuję, nie?
Dobra, no ja tego też nie ukrywam, ale dla kogo pracuję też na co dzień, bo to też jakby nie jest żadną tajemnicą.
A dla kogo pracujesz?
No pracuję między innymi dla Gromdy.
Aha, to dlatego tak bronisz ich stronę.
Nie bronię. Myślę, że zapytałem cię...
No nie, no ja uważam,
Nie no, przecież on teraz mówi, mówiąc, że bliżej mu do Grabowskiego i że pracuje dla Gromdy, przyznał, że broni Gromdy, no bo powiedział, nie ukrywam tego, otwarcie o tym mówię. No tak, no jakby bronisz interesu swojego pracodawcy, no kurwa.
że bronisz ich stronę.
A uważasz, że jakoś atakowałem czy coś? Nie.
Nie, nie atakowałeś, tylko próbowałeś za wszelką cenę wybielić to, co To, co oni mówią, a że później jak wychodzą poza strefę e, swojej organizacji, to, to muszą e, czuć się komfortowo. No tak nie do końca.
Nie.
To tak samo jak ja bym dzisiaj w internecie zaczął mówić, że jestem najlepszym zawodnikiem na świecie, mogę się bić z każdym w każdej formule, a dzwonią do mnie i ja mówię, dobra, ale nie, e, możemy walczyć, ale tylko w boksie.
Okej.
W moim odczuciu jest to trochę hipokryzja, ale każdy z nas jest hipokrytą.
Okej. A ja twoje zdanie bardzo szanuję, Michale, absolutnie.
No w porządku.
<laughs> No i super.
Denis Załęcki?
No, to była w kurwa niezręczna rozmowa.
Kurwa, siema.
A trafiasz? <laughs> Znowu zaczynasz i znowu już miał kontuzję.
Czemu tak wszyscy stoją i tak kamerują?
No podglądają sobie. Co ty się do nich spinasz?
Nie, bo nie lubię tak, każdy się patrzy i nie wiem, co mam zaraz.
Jesteś, jesteś walką wieczoru, ludzie patrzą, nawet podziwiają, jak schudłeś.
No.
<laughs> Jak dostał komplement, to się ucieszył, powiedział no no. <laughs> No schudłem, patrz.
Jesteś, jesteś walką wieczoru, ludzie patrzą, nawet podziwiają, jak schudłeś.
O, podziwiają, już zadowolony. No.
Justynka, siemanko, orły białe, au, Warszawa, Syrenka, au.
Ale teraz chciałabym przejść no. do innej sprawy. Daro Lew e, zaczepia ciebie w mediach.
Nie wiem, wiem, że dużo, dużo oszołomów będzie miałem. Nie, może nie każdy oszołom, ale po co mnie zaczepia?
Powiedział, że nie jesteś żadnym orłem, tylko zwykłym wróblem.
ale dobra, Ale ty, ale chcesz skończyć ten wywiad? To mi nie powtarzaj, co ktoś powie głupoty. Dobra, wiem, że jesteś kobietą, chuj, mogę odejść. Masz szczęście, taki język będziesz używała do mnie, bo kamera się świeci, to fucking chuj. Mam na to. Nikt nie będzie mi srał. Masz coś chujowego do powiedzenia albo napisania, to kurwa zachowaj dla siebie. Bo orły cię fucking dojadą. A D H D. Człowiek się staje bardziej, ma problemy, żeby być spokojny.
A ty nie chcesz powyjaśnić właśnie te wszystkie osoby, które e, ci...
<laughs> No, ja, on to... On, no, no on tam nie ma przyklejonego do czaszki, ale trzeba przyznać, że po tej walce z tym yy, Tomkiem z Fight Sportu ładnie się zachował. Z szacunkiem do niego podszedł i tak dalej. Zdziwiłem się, bo tam dużo, dużo kurwa złej krwi było, ale tutaj na tym wywiadzie to się ładnie mu kurwa odkleiło. Dostał cytat, że ktoś go obraża. Wyglądał, jakby chciał dziennikarce w ogóle chlapuna zajebać.
Dokuczają teraz po tej walce, no bo cię zaczepiają. Na przykład Daro Lew.
No, co on powiedział ostatnio, ale po mojej walce co powiedział? Nie słyszałem jego słów.
No właśnie, nie dałeś mi dokończyć.
No,
no że nie jesteś żadnym orłem, tylko wróblem.
Przecież ten Binkowski to nie jest żaden orzeł, to jest zwykły wróbel. Wróbel, który walczył dla Kanady. Nie.
Ej, dobra, powiem tak. Daro Lew widać, że usilnie próbuje dostać walkę, każdego po kolei zaczepia, ale zestawienie tu dwóch odlepieńców byłoby zajebiście kontentowe akurat.
Z jednej strony ja, ja mam wątpliwości, czy ten Binkowski powinien się bić, bo tam widać, że w bani kurwa coś nie styka, ale jak już ma się bić, jak już kurwa ma się bić, to wydaje mi się, że do tego tak odposuje. Oni by się dogadali na swoich kurwa dziwnych falach.
Nie dla Polski. To zwykły wróbel. Ua!
Dobra. Mamy litość nad zwierzętami. Mamy? Nie.
No tak powinno być, tak.
No, ci co nie mają, to nie ludzie. A tutaj zwierzę powiedziało to. Wiemy, Justyna, że jesteś zajebistą kobietą. Więcej, orlica, orlica. Ta, zdrowa, ta, jesteś zajebiście. A życie to Bóg, a Bóg to my, ja i ty, i my. Bo my to dzieci Boże. Sam Jezus to powiedział. No da. No proste, proste, proste.
<laughs> Wydaje mi się, że po tym wywiadzie Jezus wycofa te słowa. <laughs> Ja pierdolę.
Biniu, co tam się dzieje? Chodź, chodź, co, co, co tam, Biniu?
Au, siemanko, tata czy co, wszystko dobrze, nie?
Siemanko, co?
Tu ja poznaję wszystkich tutaj, tak jak to się, wiesz, dzień po dniu. Ty jesteś spoko, powiem ci, ty jesteś spoko, bo tutaj, nie, są niektóre oszołomy, nie?
Co, mi to dużo jest, kurwa, to oszoło.
No. No, no, no. Parówy N nie ma, nie? I tego, tego, ten, te, tego, tego.
Dobra, do czego dążysz? Do czego, do czego, do brzegu?
Artur, a ja zapytam cię.
O co chodzi?
Zapytam...
Tak tylko się przywitać i ten, czy, czy co?
Nie. Ta, ta, tylko przywitać.
Okej, spoko.
Życzę ci wszystkiego najlepszego, mordeczko.
Dziękuję tobie, ja tobie również.
Ta, ta, ta.
A teraz odwrotnie, Bartek, ja mam pytanie do ciebie.
To, to.
Jaką ty byś...
Ale ty patrzysz, ale co prowokuje? A zamknij mordę, zachowuj, zachowuj się,
A, a, a Arturze, komentarz krótki na to, co
Aha, czyli tacy ludzie naprawdę istnieją, którzy walą teksty na chuj się patrzysz i się bić chcą. <laughs> Ja myślałem, że to są jakieś memy, kurwa, z blok ekipy i tak dalej, nie? Czyli normalnie w tramwaju jak na kogoś spojrzę, to mogę w pierdol dostać, tak?
się tutaj dzieje.
Nie wiem, co tu się dzieje. Do końca nie wiem, co tu się dzieje, ale coś się dzieje.
Bawię.
Tutaj
<laughs> Dobra, ten też fajny komentarz. Nie wiem, co tu się dzieje, ale coś się dzieje.
musimy zwrócić uwagę, kto tutaj jest tym zapalnikiem, nie? W tym momencie, bo to było niepotrzebne, ale ten... ten.
Chodź, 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 chodź jeszcze, chodź jeszcze na chwilę, Bartek.
Prowokator przychodzi, wiesz, tutaj kurwa.
Prowokacji nie. Ta, nie, ta. Było nie, niepotrzebne.
Jeżeli chce się rzu... Ale tutaj ty! Ty! Krzesła to będziesz miał.
Zaraz zmieniam zdanie, jak widzę kurwa zachowanie tych ludzi, zdelegalizować sterydy. Chuj, zdelegalizować sterydy. Albo powinno być coś takiego, że powinny być obowiązkowe testy psychologiczne, czy dana osoba klasyfikuje się do tego, żeby zastrzyk sobie zrobić. Bo jak tak bardzo nie, nie panujesz nad emocjami, to chuj. Zdelegalizować.
<laughs> Hit totalny.
Dobra. Labryga się nie, Labryga nie istnieje w, w świecie free fightów bez, beze mnie.
Ale czy to w takim razie zmierza do walki? No bo prowadzący też próbowali to troszeczkę wywrzeć na was, żebyście już się dogadali na sztywno, że dacie tę walkę.
Jestem gotowy w stu procentach, byłem gotowy od grudnia.
Sam waliłeś? Chłopie, bo ja się nadaję do walenia sterydów. Ja jestem misiaczkiem. Mały, grzeczny, potulny słodziaczek. Słodziaczek. Jak jakiś mężczyzna na przykład patrzy mi w oczy na ulicy, to ja nie chcę mu zajebać. Mnie to podnieca, ja chcę mu sprawić przyjemność. Myślę sobie, o, patrzy na mnie, pewnie mu się podobam, pewnie sobie wyobraża, jak mu ciągnę pałę. Rozumiesz? Sterydy są dla mnie.
A co wy odpierdalacie?
Chyba, <laughs> chyba studio sprzątają, no ale damy radę. Mikrofon dobrze łapie.
Ale bo my Ej, panowie, bo my czasu nie mamy, nie? Słyszycie? Dwa wywiady i spadamy. No, dawaj.
Flashback.
A co jeszcze? Proszę nie przeszkadzać, dobrze?
Siemano, ja nie jestem... Ja nie jestem...
Jest i kaczor, <laughs> no proszę, ale, ale pakiet, ale pakiet. Czekaj, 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 a co tam się dzieje?
E, mówię, dużo gówna zostało wylane i...
Padła informacja, że miałeś się bić z Marcinem Najmanem, tak? I że będziesz
Opowiadałeś sytuację, jak chciałeś w tramwaju gościa kasować. Nie w tramwaju, kurwa, tylko to było w Lublinie, jak miałem dwadzieścia lat, w komunikacji miejskiej, tam nie ma tramwajów, ale chłop mnie popchnął, kurwa, rozumiesz to? Podszedł, wziął mnie, kurwa, z bara, mi przypierdolił i mi torbę kopnął i spojrzał, kurwa, na mnie z agresją. Więc normalne, że mu chciałem chlapuna wyjebać. Nadal takiemu gościowi chciałbym chlapuna wyjebać. Mimo że jestem grzecznym, stonowanym człowiekiem. To nie jest to samo. To nie jest to samo. A co to byś zrobił, jakby ktoś podszedł na przykład i nie wiem. Ja mówię otwarcie. Chuj, ja mówię otwarcie. Jakbym szedł sobie ulicą z Natalią i jakiś typ klepnąłby ją w dupę, ja nawet przez sekundę bym nie pomyślał, tylko zacisnąłbym pięść i bym go napierdalał. I nie uważam, że jestem agresywnym patusem. Uważam, że pewnych rzeczy się kurwa nie robi. I tyle. A historia z kasyna? Kurwa, ale ziomek sam z pięściami do mnie wyskoczył, potem ja go nie uderzyłem. Historia z kasyna. Chłop przychodzi, pruje się kurwa do mnie, więc go normalnie, kulturalnie się kurwa go grzecznie pytam, czy mam mu wyjebać. I tyle. Ale sam podniósł kurwa łapy i się pruł. Potem nie zajebałem mu, tylko normalnie się kurwa, kulturalnie zresztą zapytałem, czy ma ochotę, żeby zęby poszły na spacer. No. I tyle. His- Kulturalnie kurwa.
się z nim...
I tyle.
Słucham?
No i tyle.
Co zrobisz?
Powiedziałem przed chwilą.
Wiesz co zrobisz?
Oj, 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 słuchajcie, tu y, takie rzeczy też się zdarzają.
Będziesz mnie bronił?
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Od ręki. Marcin, tylko prawie znokautowałeś.
Sam się potknął.
Pierwszy, first meet, first meet, słuchajcie, a tu już... Nie, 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 no powaliło cię.
Wszystko mamy na taśmę. Oj, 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 oj. Kaczor chce rzucić krzesłem.
Ja mam ręce w kieszeni. Ty. No i mam, kurwa.
Cesarz nie musi mieć ochrony, wariacie.
Leci?
Bardzo dużo. Ten twój mistrz, kurwa, tu głową.
A swojego sąsiada chciałeś zabić nożem. Chłopie, kurwa. Gdybym ja chciał komuś zrobić krzywdę, to ten człowiek nawet ktokolwiek by mnie pozwać nie mógł, bo jestem kurwa jak szarańcza. Ja jestem jak kurwa wąż. Ja skaczę z ukrycia i jednym ukąszeniem zabijam. Ja, nikt by na mnie nie mógł nawet zeznań kurwa złożyć, bo już go by na tym świecie nie było. Rozumiesz? W G T R P oczywiście. Poza tym ja nawet nie dostałem zarzutu takiego. To kurwa był taki jeden cwel w internecie, co tworzy podcasty, co skłamał, że ja rzekomo kogoś nożem zaatakowałem. Kurwa, ja zarzutów takich nie miałem nigdy postawionych. Owszem, ktoś miał takie zarzuty postawione, ale nie ja. Poza tym te zarzuty zostały odrzucone. To teraz ktoś może pójść na prokuraturę i powiedzieć, złożyć kurwa zażalenie, że ja z kałasznikowem chodzę po mieście. No ale to chyba sąd kurwa oceni, czy chodziłem z tym kałasznikowem, bo sobie monitoring sprawdzą, tak? Natomiast ja nawet nie miałem takiego zarzutu. Mój zarzut polegał na tym, że uwaga, dopuściłem się gróźb karalnych. Rozumiesz? Groźby karalne. Wiesz, co to jest groźba karalna? Jak ja bym teraz siedział sobie kurwa na live'ie i powiedział do Sergiusza, cwelu jebany, dostaniesz chlapuna, nie wychodź na miasto, tak? To Sergiusz mógłby sobie wziąć ten wycinek i złożyć zażalenie, że groźby karalne w jego kierunku stosuje. I za to mogę wyrok dostać. I ja dokładnie za to dostałem wyrok. Za groźby karalne. Bo powiedziałem ziomkowi, zresztą i to też nadal obra... Kurwa, zachowałem się mega w porządku, jak przyzwoity człowiek. Jest spina, kurwa, na klatce schodowej, tak? Ziomek podchodzi z gardą do mojego kolegi, który wygląda jak pryncypałek, do Sergiusza w tym przypadku. Więc ja, jako dobry kolega, wyskakuję na zewnątrz, nie podnosząc nawet rąk i mówię, ty kurwa, pojebało cię frajerze, wypierdalaj, nie? Mówię, chcesz się napierdalać, to się napierdalaj z kimś swojej wagi, chodź kurwa ze mną. I on coś zaczął się pruć, ja mówię, chodź na zewnątrz, to ci kurwa wyjebie śmieciu. I on powiedział, tak, tak, halo policja, tyle, tyle. Nawet, nawet nie złożył kurwa skargi, że go dotknąłem, bo go nie dotknąłem. Ja nie uważam, że zachowałem się źle, zachowałem się normalnie, stanąłem w, w obronie lekko upośledzonego kolegi.
Jakbym, a jakbym wyskoczył, kurwa, wiesz, jakbym wyskoczył z mieszkania, wziął, kurwa, zamach i puu, ziomkowi przyjebał, to wtedy można się kłócić, nie? Że to nieładnie, to brzydko, kurwa, tak się nie robi, morderca, bo wiadomo, że moja ręka to zabić może. No. Tyle. Zachowałem się w porządku, jestem dumny z tego, jak się zachowałem. Znaczy inaczej, uważam, że czasem po prostu z, z ludźmi lepiej się nie kłócić. Zmieniałem często zdanie, raz myślałem, kurwa, zachowałem się zajebiście, potem myślałem, nie no dobra, mogłem sobie darować, na chuj, na chuj marnować czas na kretyna, a teraz z perspektywy czasu nadal uważam, że zrobiłem dobrze. Dobrze zrobiłem, stanąłem w obronie kolegi, zresztą słownie, nie użyłem siły, bo jej nawet nie mam, już bez sterydów taki silny kurwa nie jestem i tyle. Uważam, z perspektywy czasu zmieniam zdanie po raz drugi, zachowałem się zajebiście wtedy. Jestem z tego dumny. No. Tyle, kurwa, tyle. Tyle.
Butelki szukał. Daj spokój, tragedia.
Przecież ty boksowałeś to...
Trzy razy mu zwracał uwagę, że za nisko głowa, ty.
Ale Kasjusz, ty się znasz na boksie.
Co to było? No właśnie, no to wygrałem.
No przecież wiesz, że nie, przecież wiesz, że w ogóle nie wygrałeś tej walki.
<laughs> A on czym wygrał?
Przegra...
Czym wygrał?
Przegrałeś ją do jednej bramki.
Tym, że był trzeźwy pierwszy raz, kur... Tylko żebyś go nie wypuścił pijanego do samolotu znowu. Niech do rodziny jedzie.
Spokojnie, śpij spokojnie. Siódma dziesięć odlatuje.
No. No to żebyście nie chlali tak jak ostatnio.
A kto chlał?
Chyba nie ja, nie?
Ja też nie.
<laughs> A, no to super.
Co uważasz, że ja chlałem?
A nie chlałeś?
Nie.
To super.
Ja nie chlałem.
No już słyszeliśmy.
To dlaczego mówisz, że chlałem?
Spytałem. Mówisz, że nie chlałeś.
Powiedziałeś, stwierdziłeś,
Dobra, chuj, powiem to. Ja mam rekord uliczny czterdzieści cztery do zera. Serio. czterdzieści cztery do zera to jest mój rekord uliczny. I nie znajdzie się żadna osoba na Wrocławiu, która będzie miała odwagę to podważyć. Żadna. A Busiarz? A nie, nie, nie. Busiarz akurat rozpierdolił Sergiusza i tego. I Grubaska. Mnie tam nie było. Uczciwie wam mówię, że mój rekord uliczny to jest czterdzieści cztery zero. I okej, w klatce faktycznie dwie walki przegrałem. Przyznaję, ale wiecie, stres. Wtedy się nie wyspałem akurat, bo pamiętam, że senny byłem. Zdarza się. Zdarza się najlepszy. Czy rekord nabity na Natalii? Nie. Na, na, z Natalią tylko trzy pojedynki były.
że chlaliśmy.
No.
Ja ci odpowiadam, że nie chlałem.
No, widziałem was, jak tak chwiejnym krokiem chodziliście po hotelu, że no... Wątpię, że nie piliście.
Nie, nie chodziłem, nie wypiłem dwa i poszedłem spać.
Hmm.
Przed chwilą powiedział, że nie chlał.
No ale to co, dwa to jest chlanie?
A to, to jest picie czy nie?
Dwa to jest chlanie twoim zdaniem?
To jest picie czy nie? Chlanie to jest potocznie mówiąc, czy pije alkohol, czy nie.
Nie wiem, no ja myślę, że jest różnica minimalna między, między, dwa chlanie.
No jak dla ciebie jest różnica, czy nie, no to ja nie. Aha, dla ciebie jest różnica. Dla mnie, jak pijesz alkohol, pijesz alkohol po prostu.
No dobra, no.
Nie ma różnicy, czy jedno, czy dwa.
Tak piłem miękkie.
Jak
Nie, bo ale teraz ogólnie jest takie dziwne, jest takie dziwne, jest taka dziwna moda w internecie, że w ogóle pić nie można. Jak, jak pijesz, to jesteś zły. Ja się zgadzam z tym, że jak jesteś kurwa takim, wiesz, ziomkiem, który wali alkohol na umór co weekend, no to masz problem i raczej jest to zjebane. Ale jak sobie raz na jakiś czas wypijesz, nie wiem, whisky, które lubisz, czy nawet piwo, jeżeli lubisz. Nie rozumiem ludzi, którzy lubią piwo, ale luz, ktoś może lubić. To to jest takie złe jest, kurwa? Ja też na przykład lubię sobie koniaczek czasami napić się, albo brandy. Nie lubię być pijany, nie lubię być podpity, ale napić się czasami do cygareczka na przykład towarzysko lubię. Albo wieczorkiem tutaj na rozluźnienie, na kanapie, jak twój stary kurwa z kiełbasą i z, i, i z browarem w ręku. Fajnie tam sobie ciumknąć odrobinkę tak zwaną.
zrobisz jednym wypadek i dziecko, no to i tak jesteś pijany
Czy chce mi się potem udowadniać to później z najebanymi patusami na mieście? Ale chłopie, jeżeli chodzi o tą taką ciemną stronę Wrocławia, to ja ją, ja ją znam. Jakby ja jestem na łączach z każdym człowiekiem, który we Wrocławiu jest ważny. Jakby ci ludzie sobie ze mną piątki zbijają, rozumiesz? Ja jestem w kurwę poustawiany, w kurwę.
i za kierownicą. A ja nie mówię o tobie, że jeździsz, no.
No już.
Mówię tylko, że nie ma różnicy dla policji.
Dobra, to po, poopowiadaj chłopakom, że wygrałeś walkę i powodzenia.
No. Przecież każdy widział. Każdy widział, no i dobrze, że ty widziałeś w końcu.
Ale co widział?
No gdzie mnie znokautował?
Nie, ja widziałem, że dost... ja wiedziałem, że dostałeś do...
Przecież ja już wiedziałem, tylko że ja nie zajarzyłem. Jak on opowiadał już w wywiadzie widziałem, no chciałbym, żeby się pobawić. Tak mówię, kur... już wie, że nie ma ciosu, nie ma ciosu.
Ale słuchaj, dostałeś do jednej bramki pierdol.
Ta, do jednej bramki, ty.
Natomiast ustalmy jedną rzecz.
Daj spokój.
Przecież to ty pierwszy powiedziałeś.
No i szukał butelki, tak?
Czekaj, czekaj.
Na dole.
Powiedziałeś, że do, że, że do trzeciej rundy go znokautujesz.
To, to czemu dostał trzy razy ostrzeżenie? Czemu dostał trzy razy ostrzeżenie?
Przecież to ty powiedziałeś, że do trzeciej rundy go znokautujesz.
No a ty, on mówił, że mnie znokautuje po dołach.
Nie, a ty, że do trzeciej.
No. No tak, i za, ja, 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 ja umiem się przyznać, a ty nie umiesz.
On się... Ale poczekaj, ale...
Ja umiem się przyznać, że za bardzo się skupiłem, żeby mu pokazać, że doły.
Czekaj, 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 czekaj. Ale, ale poczekaj, jakie ostrzeżenie? Kto dostał ostrzeżenie?
On.
Od kogo?
Znaczy nie dostał ostrzeżenie właśnie, tylko...
No to, to dostał czy nie dostał?
No sędzia mu kilka razy zwrócił uwagę, że za nisko głowę.
Dostał ostrzeżenie czy nie dostał?
Za nisko głowa.
Słyszałeś?
Ale, ale w czym za...
Byłeś blisko.
Byłem, ale w czym za nisko? Że balansujesz?
No, w, bo w boksie. No, sędzia mu zwrócił uwagę.
Ale dostał ostrzeżenie czy nie? Fakty. Dostał czy nie?
Ostrzeżenie dostał. Sędzia mu zwrócił uwagę.
Dostał ostrzeżenie?
Ty słyszysz czy nie?
No, no słyszę. Dostał czy nie?
Co ty kurwa, te manipulacyjne teksty to wiesz tam wszystkiego kurwa.
Nie, no.
Bo o kurwa, wielki elokwent ty.
Słuchaj, nie ma...
Borek przyszedł i kurwa będzie mi tu.
Nie ma... Słuchaj, nie ma większego...
Ty podpisuje się kurwa na swoim kanale Borek, a potem do mnie ty, Borek do mnie nie będziesz mówił.
Nie ma większego manipulanta od ciebie, myślę.
Ty. No, od ciebie chyba. Od ciebie.
Nie, od ciebie. Coś jeszcze?
Nie, idź pić piwo. Tylko pamiętaj, żeby Tomka nie wysyłać do samolotu. Dwa maksymalnie, pamiętaj.
Słuchaj, ja sobie
No i chociaż śmieszna ta rozmowa była. Yy... Nie, wy...
Kim przesyła trzy złote.
Wy nie rozumiecie, widzowie, niektórzy.
Możesz się oblać niechcący woda i zdjąć ten sweter, czy wtedy ciało jednak pod nim nie jest aż takie mniam jak w swetrze i czar pryśnie.
Słuchaj, Kinga, powiem ci szczerze, że jedyne co by prysło, to fontanna soczków z twojej pizdy, gdybym to zrobił. Więc wolę tego uniknąć.
Sfel przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze.
Żebyś kurwa blat miała czysty.
Zawalczysz jeszcze we frikach.
Słuchaj. Jakby to pięknie ująć. Ja bywam sprzedajną dziwką. Bo ja uważam, że niektóre towary są na handel, a niektóre nie. I niektóre mogę przehandlować. Więc we frikach ogólnie mógłbym zawalczyć, ale są albo osoby, albo federacje, w których raczej nie chciałbym się bić. Ale ogólnie we frikach mógłbym, natomiast jestem przekonany, że na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent nie dojdzie do takiej sytuacji, bo rynek freakfightowy nie jest w najlepszym stadium, wbrew temu, co oni komunikują. Oczywiście ostatnia gala dobrze się sprzedała, zważywszy, znaczy dobrze. Patrząc historycznie, sprzedała się słabo, tak? Bo sprzedawali kiedyś pół miliona prawie. Natomiast jak sprzedali dwieście pięćdziesiąt tysięcy relatywnie niewielkim nakładem, bo zawodnicy byli tani, bo koszta organizacji były tanie, to zarobili pieniądze. Natomiast, nie wiem czy zauważyliście, jak nie, to jesteście ślepi, dzisiaj na karcie już za bardzo nie ma dużych nazwisk, jeżeli chodzi o dużych youtuberów na przykład. Nie ma ludzi z jakimś olbrzymim community, bo na to za bardzo środków też nie ma. Teraz, teraz ten biznes polega na tym, że wydajesz relatywnie niewiele, ale też niewiele inwestujesz, więc masz szansę osiągnąć zarobek. No a ci zawodnicy, którzy wiesz, mają wybór, albo będą bili się na galach za pięćset złotych, albo dostaną, nie wiem, czterdzieści tysięcy, to wybiorą czterdzieści tysięcy, a przeciętny youtuber za czterdzieści tysięcy nie wyjdzie.
Już się tak nie przepłaca. Nie można mówić, że za coś się przepłacało w momencie, w którym przynosiło to zyski. Nie możesz powiedzieć, że jeżeli płacisz zawodnikowi przykładowo osiemset tysięcy złotych, a sam na czysto zarabiasz, załóżmy, na głowę milion, to przepłaciłeś. To nie jest, to nie jest przepłacanie. Przepłacanie jest wtedy, kiedy ktoś przynosi ci mniejszą korzyść niż to, ile mu płacisz. To jest, to jest przepłacanie. No. No ja myślę, że jak miałbym się bawić w bukmacherkę, to postawiłbym pieniądze na to, że ja już we frikach nigdy w życiu nie zawalczę.